Jest niedziela, jest godzina piętnasta, jest Jan Watychowicz, jest Robert Kulma, a to jest Z drugiej strony.
Długo nad tym myślałeś? To samo mówiłeś tydzień temu.
Ej!
Mam wielką przyjemność ogłosić, że...
W zeszłym tygodniu na naszym kanale
Że w zeszłym tygodniu na kanale internetowym na platformie YouTube
O nazwie Z drugiej strony, w wersji anglosaskiej From the Another Side,
pojawiło się dziewięć nowych subskrypcji.
pojawiło się dziewięć nowych subskrypcji, co oznacza, że dziewięć kobiet podjęło
unikatowych.
Bardzo trafną i fenomenalną decyzję, że chciałoby, aby będąc w komunikacji miejskiej.
to właśnie ja ustąpił im miejsca.
Pod tym samym filmikiem pojawiło się czternaście łapek w górę.
Nie wiedząc dlaczego,
Co oznacza, że czternaście kobiet z nieznanych mi przyczyn
zdecydowało, że Hubert, że po prostu się krótko znamy. Na pewno znajdziemy jakąś kategorię, gdzie ja będę lepszy. Ogłaszamy, że zwycięzcą konkursu jest Jan Watychowicz, a na miejscu pierwszym znalazł się Robert Kulma.
Drogie panie, proponujemy, aby następnym razem
Drogie panie, proponujemy, aby następnym razem
w konkursie wzięła udział
w konkursie wzięła udział...
chociaż jedna z was.
Damn, serio?
Prawie. Wszystkie subskrypcje były od facetów. Nie, może jedna była od laski.
Niejaka pani poseł Julia Pitera powiedziała coś takiego. Zmniejszenie podatków doprowadziłoby do upadku małych i średnich przedsiębiorstw i wygenerowałoby dwudziestopięcioprocentowe bezrobocie w naszej umiłowanej Rzeczpospolitej Polskiej. Ten komunikat wywołał falę negatywnych reakcji, że, że ona źle mówi, że ona głupio gada.
Ja w ogóle nie wiem, dlaczego takie, takie komentarze się pojawiły, bo ciężko się z panią Julią tak naprawdę nie zgodzić.
No,
Ja osobiście bardzo troszczę się o to, żeby w Polsce każdy miał pracę.
no to jest ważne.
I obniżenie podatków spowodowałoby drastyczną redukcję zatrudnień w urzędzie skarbowym.
I, i na przykład wasza sprawa zostaje załatwiona w piętnaście minut.
Wychodzisz i ty nie wiesz, co masz <laughs> zrobić ze swoim życiem.
Robić z tym wolnym dewastacja społeczna. No, ludzie przestraszą się, że nie będą tam siedzieć i gadać w tych urzędach. No, no to w ogóle oduczą się prowadzenia, budowania relacji międzyludzkich.
To spowoduje wandalizm w polskich miastach. Co tu robi ta koza?
W życiu ważna jest praca. Mama zawsze mówiła, znajdź uczciwą pracę, a nie znajdź uczciwe pieniądze, tak? Siedzisz na ósmą, siedzisz do szesnastej, grzecznie, potem dostajesz swoją pensję netto i jest cudownie.
Tak.
A wysokie podatki są gwarantem, są gwarantem utrzymania miejsc pracy.
Tak. Tak. Pieniądze nie są celem. Celem jest praca, jak w milionerach.
Tak.
Nie chodzi o pieniądze, chodzi o dobrą zabawę.
Milionerach chyba chcieli wygrać.
Nie. Ludzie, którzy te pieniądze mają, im się w ogóle lasują mózgi.
W dupach im się przewraca. Kupować jakieś Lamborghini, jakieś tam te zagraniczne drogie auta, wille budować,
Mogą...
Tylko oni mogą nawet targnąć się na rozwijanie swojego biznesu.
A weź.
To jest pracodawca. Co?
Nie, on ma pracę dawać, nie pieniądze.
Tak.
Żadnych zwolnień. Mówimy nie zwolnieniom.
Żadnej obniżki z płacy to spoko, ale zwolnienia
No. Podatek dochodowy ma, ma swój niebywały charakter etyczny. Broni ich po prostu przed grzechem próżności i zachłanności.
w ten sposób staje się lepszym człowiekiem.
Dokładnie.
On się w ten sposób dowartościł on.
Jakie byłoby życie moralne Polaków bez podatków?
No to by była rozpusta.
Ogromna odpowiedzialność i po co obarczać nią niewykształconych przedsiębiorców? Nie po to wybieramy sobie elitę narodu polskiego, ludzi o niebywałych umiejętnościach logicznych,
Ludzie, którzy znają się zarówno na technice, technologii, prawda, filozofii, prawie, informatyce, mają również wykształcenie podstawowe.
informatyce, etyce. Oni najlepiej wiedzą, kogo obdarzyć mityczną.
Dotacją.
Gdyby nie te dotacje, które państwo daje dzięki podatkom, te firmy by nie przetrwały. Żeby mieć, trzeba dawać. Autor nieznany.
Tyle masz, ile dasz.
A ty powiedziałeś to samo co ja.
Bo to ten sam autor.
Przyjaciele, bardzo wam dziękujemy za kontakt, jaki z nami nawiązywaliście, za wszystkie pozytywne komentarze, za konstruktywną krytykę. To jest bardzo rozwojowe.
I, i bardzo szybko będziemy się zmieniać.
Specjalnie dla was. No i właśnie najważniejsza rzecz, którą chcemy zmienić, też mieliśmy tego świadomość. Dźwięk niestety jest dużym problemem, natomiast nie stać nas. Szukamy trzystu osób.
Jedną złotówkę. trzysta osób się wyświetla numer konta, pod który możecie wysłać jedną złotówkę, jedna złotówka.
Tylko jedną. Złotówkę.
On się jeszcze pojawi w opisie filmiku.
Możecie dać nam osobiście.
Możecie wysłać e-mail ze swoim zdjęciem. Potem zrobimy taką specjalną galerię pod tytułem Poznaj moich Spartan.
Będziemy wam bardzo wdzięczni.
Żart. <laughs>
<laughs> Pamiętajcie, że niezależnie od punktu siedzenia,
Nasz punkt widzenia jest zawsze z drugiej strony.
z drugiej strony. Tą, które mają przynajmniej siedem centymetrów szpilki. Panowie, naprawdę, naprawdę, naprawdę wierzę w to, że nie oglądaliście tego odcinka, nic nie wiedzieliście o konkursie.
Idziemy, mieliście komentować.